Na zakończenie 19. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy, rozpoczynający bardzo trudną walkę o utrzymanie w lidze Śląsk Wrocław podejmuje Piasta Gliwice. Nowym trenerem wrocławian, który ma poprowadzić zespół do odrobienia tej straty, jest Ante Šimundža i jego zespół właśnie pierwszy rusza do ataku. To pierwsza minuta tego spotkania. Jakub Świerczok jest w polu karnym, uderza, ale z tym strzałem bardzo dobrze radzi sobie golkiper Piasta Gliwice František Plach. Widzimy zagranie za plecy obrońców, uderzenie z ostrego kąta, ale niestety dla kibiców Śląska wybronione, a to odpowiedź Piasta Gliwice, uderzenie sprzed pola karnego. To Erik Jirka, czyli nowo sprowadzony do tego zespołu zawodnik. Niestety dla Piasta ten strzał był w jego wykonaniu niecelny. Znowu Gliwiczanie, na prawym skrzydle jest Katsantonis, zagrywa do przodu do Erika Jirki. Bardzo aktywny był ten piłkarz w tym spotkaniu. Jirka w pole karne do Feliksa. Felix przyjmuje, uderza i pokonuje Rafała Leszczyńskiego po 14 minutach we Wrocławiu. Piast Gliwice prowadzi 1-0. Widzimy na powtórkach te akcje. Fantastyczne podanie Andreasa Katsantonisa do Erika Jirki i Erik Jirka zalicza swoją pierwszą asystę w Ekstraklasie, a Jorge Felix strzela swojego piątego gola w tym sezonie. Hiszpan w 2024 roku strzelił pierwszego gola dla Piasta. Robi to samo w 2025. 17 minuta to odpowiedź Śląska Wrocław. Uderzenie z ostrego kąta w wykonaniu Mateusza Żukowskiego, ale ponownie bardzo dobrze interweniuje František Placha. To znowu Śląsk Wrocław, znowu proste środki, zagranie Szoty do Żukowskiego, Żukowski do Świerczoka i tutaj napastnik Śląska Wrocław miał znakomitą sytuację, aby pokonać Františka Placha. Niestety nie dostawił dobrze tej nogi i niestety dla Śląska wciąż zespół Ante Šimundży przegrywa 0-1, a tu zobaczmy, Jegor Matsenko, wycofanie do Rafała Leszczyńskiego, ale bramkarz Śląska nie przyjął tej piłki i pozwolił na to, aby wtoczyła się do bramki. Po 25 minutach Piast prowadzi już 2-0. Oglądamy tę sytuację na powtórkach. Jegor Matsenko zagrał w światło bramki. Piłka skozłowała dosłownie nad stopą Rafała Leszczyńskiego. No niewiarygodny pech bramkarza Śląska Wrocław i niestety dla kibiców Śląska jest 0-2. Widzimy trenera Ante Šimundży nie mógł być zadowolony z tego początku spotkania, ale Śląsk atakuje, szuka swojej szansy. Dośrodkowanie na głowę Jakuba Świerczoka i mamy, jest kontakt. Śląsk Wrocław strzela swojego gola w 44 minucie tego meczu. Świetne dośrodkowanie w wykonaniu Mateusza Żukowskiego i strzał głową Jakuba Świerczoka, dla którego to drugie trafienie w barwach wrocławian. Zmiana stron, atakuje Piast Gliwice. Na prawym skrzydle jest Erik Jirka, dośrodkowanie na głowę Chrapka, Chrapek do Katsantonisa, Katsantonis uderza i tym razem fenomenalnie broni Rafał Leszczyński. Genialna interwencja bramkarza Śląska, popisał się tutaj świetnym refleksem i tym razem uchronił swój zespół przed stratą gola.
Jakub Świerczok walczy w polu karnym, wycofanie piłki do Petera Pokornego, strzał Słowaka wprost do koszyczka ustawionego przez Frantiska Placha. 69. minuta meczu. Jest uderzenie! Jorge Felix po raz kolejny przetestował Rafała Leszczyńskiego, ale i tym razem bramkarz Śląska interweniuje bardzo pewnie. Dobre miał te minuty w drugiej połowie tego spotkania. Rafał Leszczyński pozbierał się po tym błędzie z pierwszej połowy, ale Gliwiczanie nie próżnowali. Znowu kolejna akcja, znowu strzał, tym razem Erika Jirki w kierunku dalszego słupka próbował zaskoczyć Leszczyńskiego, ale to było uderzenie niecelne. Patrzył na zegarek Szimundża, bo tu był jeszcze czas, ale to znowu atakuje Piast Gliwice. W polu karnym jest Jorge Felix. Jorge Felix tym razem wykłada piłkę do Katsantonisa i Cypryjczyk strzela swojego pierwszego gola w barwach Piasta Gliwice. Jest 3-1 w 85. minucie tego meczu. Wydaje się, że tutaj nic się nie zmieni. Zobaczmy, Jorge Felix świetnie przyjął sobie piłkę w polu karnym do gola, dokłada także asystę i to całkiem niezłej urody. Nawinął tutaj Matsenkę, wyczekał moment, przytomnie podał do Katsantonisa i Cypryjczyk ma swojego gola numer 1. I tak właśnie zakończył nam się ten mecz. Chwilę później sędzia Daniel Stefański zagwizdał po raz ostatni. Piast Gliwice pokonuje Śląska Wrocław 3-1. Nie był to udany debiut dla Ante Szimundży i Śląsk pozostaje na ostatnim miejscu w tabeli. Do bezpiecznego miejsca wciąż traci 9 punktów, a Piast wygrywa w Ekstraklasie po raz pierwszy od 6 spotkań i wskakuje na 10. pozycję z bezpieczną 6-punktową przewagą nad strefą spadkową.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.